Panie prezesie, półmaraton Ziemi Puckiej już 9. raz, to jest duże wyzwanie logistyczne dla Was, organizacyjne?
Oczywiście, że trochę wyzwanie organizacyjne dla nas, ponieważ robi to nieduża grupa zapaleńców, dla których lekkoatletyka jest, można powiedzieć, całym życiem albo prawie całym życiem.
Cały rok się przygotowujemy do tego, żeby stanęło jak najwięcej ludzi na starcie. W tym roku jest pokaźna liczba i to nie tylko Polaków, nie tylko naszych tutaj rodowitych Kaszubów, ale też no właśnie z zagranicy trochę biegaczy mam.
Tak, jak zawsze jest grupa osób z Białorusi, z Ukrainy. Tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, też zdarzyli nam się zawodnicy z Kenii, także obsada jest mocno międzynarodowa.
W tym roku nie wystartował jednak ten rekordzista Tomasz Grycko kontuzjowany, ale chyba nie narzekamy, bo widać kilku profesjonalistów.
Widać było na starcie, że zawodnicy no, typowi tacy długodystansowcy, którzy no, miejmy nadzieję, albo że pobiją rekord, który należy do pana Grycko, mieszkańca ziemi puckiej, jakby nie było, albo miejmy nadzieję, że nie pobiją i rekord zostanie u nas.
No właśnie, a ten cały półmaraton, powiedzmy, dla LKS-u Ziemi Puckiej, to jaka to impreza?
No ja myślę, że to jest dosyć ważna impreza, popularyzująca przede wszystkim lekkoatletykę, ten region. Jak tutaj spojrzycie na ten stadion, w pobliżu woda, to myślę, że lepiej położonego obiektu w okolicy dalszej i bliższej to nie znajdziemy.
Pani burmistrz, 9. półmaraton Ziemi Puckiej, no ta tradycja biegowa i sportowa w Pucku kwitnie i trwa.
Tak, no mamy Bogu dzięki Lekkoatletyczny Klub Sportowy Ziemi Puckiej, który wspaniałą robotę wykonuje. Tutaj wszyscy z sobą jak w rodzinie, widzę, rozmawiają, współpracują, którzy mają też tradycję w organizacji maratonów od 9 lat, półmaratonów. I gdyby nie ta ekipa, pewnie by tej imprezy bardzo ważnej dla Ziemi Puckiej sportowej nie było.
Puck to sportowo, ale też Puck koncertowo, bo wy już po raz kolejny zatrzymujecie turystów i biegaczy, którzy tutaj uczestniczą w tym półmaratonie na dłużej, na koncerty.
Tak już jako radna zawsze zwracałam na to uwagę, że kiedy już taka ogólnopolska, nawet i wykraczająca poza Polskę impreza się odbywa, to powinniśmy również zagospodarować te osoby i coś im dać w prezenciku jeszcze wieczorem po tym wysiłku fizycznym, jakąś ucztę duchową. Dlatego też po raz kolejny, po raz trzeci właściwie z rzędu koncert wieczorny. Dzisiaj wystąpi Enej, w poprzednich latach to była Kaja, w ubiegłym roku był to Dżem, więc takie gwiazdy naprawdę wysokiej klasy.
Jak się widzi tyle sportowych dusz w mieście, to chyba serce się cieszy.
Cieszę się, tym bardziej mi się cieszy, bo słyszę, że coraz więcej widzę po twarzach, coraz więcej mieszkańców Pucka, mieszkańców ziemi puckiej, w tym roku podobno 125, więc to się rozrasta. No i też się dusza raduje, kiedy widzi, że ta pasja ogarnia dzieci tych zawodników, dzieci, może i rodziców, bo to jest przecież wielopokoleniowo. Więc ten dobry zwyczaj, jak się rozprzestrzenia, to jest bardzo dobry znak.
Sama organizacja Półmaratonu Ziemi Puckiej, no widać, chyba stoi na wysokim poziomie, wszyscy zadowoleni, uśmiechnięci. A jak pan to ocenia?
No przede wszystkim jest kameralnie, organizacja fajna, atmosfera taka rodzinna, można powiedzieć, także dla takich amatorów jak ja to bardzo, bardzo pozytywnie, super.
Panie Grzegorzu, jest pan najlepszym mieszkańcem ziemi puckiej, który przebiegł w tym roku półmaraton. No proszę opowiedzieć przede wszystkim, no jak wrażenia?
No cieszę się bardzo, że po raz drugi udało się wygrać tutaj jako najlepszy pucczanin. W zeszłym roku również wygrałem, w tym roku powtórzyłem sukces, jestem bardzo zadowolony. Także pozytywnie.
A sama trasa, wiemy, że pogoda jest no, rzeczywiście wymagająca. Jak w tym roku z trasą?
No trasa jest ciężka jak zawsze, przede wszystkim nierówna nawierzchnia i troszkę górek, także to daje się we znaki. No nie da się tak biec równiutko rytmem, bo to niestety nierówności dosyć mocno wybijają z tego, także to jest takie największe utrudnienie, można powiedzieć, na naszej trasie.
A najtrudniejszy moment taki, gdzie rzeczywiście czuł pan, że no chyba kurczę w tym roku nie będzie tak dobrze jak w zeszłym, to gdzie to nastąpiło?
No tak po 16 kilometrze już niestety bardzo mocno nogi szczególnie siadły, także no, modliłem się tylko, żeby dobiec do końca. No i cieszę się, że nikt mnie już nie dogonił.
I podobnie tutaj pani burmistrz miasta Puck, wójt pan Tadeusz Puszkarczuk, wicestarosta Leszek Herman wręczają nagrody.
Wielkie brawa! Dla panów również.